W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby wszystko, co dziś, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze Serce Jezusowe,
Zmiłuj się nad nami.
niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
<clears throat> Apologetyczny katechizm katolicki opracowany przez księdza Walentego Gadowskiego. Wydane miejsce Piastowe tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok nakładem Towarzystwa Świętego Michała Archanioła. Dokończenie rozdziału czy podrozdziału o Bóg źródłem celowości, szósty podrozdział, dokończenie. Zakładką. Maszyny wykonują również wiele rzeczy pożytecznych, ale działają bezmyślnie. Myślał za nie ten, kto je wynalazł. Słusznie zatem powiedział Leibniz, zwierzęta nie myślą, ale Bóg za nie myślał. Przytaczamy przykłady, jak zwierzęta szkodzą sobie nieraz przez to, że postępują nierozumnie. Ćmy opalają sobie skrzydła w płomieniu świecy, a jednak wracają do płomienia. Bydło wyprowadzone ze stajni objętej pożarem wyrywa się i usiłuje powrócić do stajni. Pszczoły robią matecznik w ulu nawet w ten czas, gdy nie mają matki, za czym ich praca jest nieużyteczna. Zwierzęta nawykłe do wygrzebywania sobie legowiska w ziemi grzebią nawet w klatce, gdzie dno wyłożone jest blachą. Wróble gnieżdżą się ponownie w rynnach, chociaż deszcz nieraz już spłukał ich gniazda. Ptactwo wysiaduje jaja tylko do pewnego czasu i zlatuje z nich, chociaż młode jeszcze się nie wylęgły. Gęsi i kury, gdy gospodyni zabierze spod nich jaja, gotowe są wysiadywać kamienie lub grube ogniwa łańcucha żelaznego. Ptaki odlotne, zamknięte w klatce, gdy nadejdzie pora odlotu, wzlatują w klatce i ranią sobie głowy o druty. Gołębie zagrożone przez jastrzębia zbijają się w gromadę i ułatwiają tym połów drapieżnikowi.
Bobry trzymane w klatkach budują sobie domki, chociaż im są niepotrzebne. W Azji łowią szympansy w ten sposób, że wydrążają w drzewie otwór do dziupli tak wąski, że dłoń można z trudnością tylko weń wsunąć. Potem napełniają dziuplę ryżem. Głodny szympans wsuwa dłoń i nabiera w nią ryżu, ale zgrubiałej w ten sposób pięści nie może już wyciągnąć i staje się łatwym łupem łowcy szympansów. Nie wpadnie nigdy na myśl, że wystarczyłoby ryż wysypać z dłoni, a już by się uwolnił z zasadzki. Myśliwi zastawiający paści na lisa zauważyli, że schwycony lis nieraz odgryza sobie nogę poniżej paści, tak iż mimo to umknąć nie może. Przykładów podobnych można by nagromadzić bez liku. Świadczą one, że zwierzęta nie myślą głębiej, chociaż mają poznanie zmysłowe. Działają one sprytnie tylko wówczas, gdy się powodują instynktem. W ogóle mówiąc o zwierzętach, należy baczyć, ażeby się w nich naszych własnych myśli nie doszukiwać. Nikt z ludzi nie wie na pewno, jak się zwierzęciu ta lub owa rzecz przedstawia. Widzimy tylko, co zwierzę czyni w pewnych warunkach i przypuszczamy, że działa ono z pobudek takich samych, jakie nami kierują w podobnym położeniu. Stąd niektórzy zaczęli zwierzętom przyznawać duszę rozumną. Tymczasem już małe dziecko działa często nie z pobudek rozumowych, jak dorośli, lecz z motywów uczuciowych, emocjonalnych, dlatego trudno nam nieraz postępowanie dziecka zrozumieć. O ileż większa różnica zachodzi między nami a zwierzęciem. Nauka wymaga, by tak długo nie uciekać się do wyjaśnienia czego, czegośkolwiek przyczynami wyższymi, nadzwyczajnymi, dopóki rzecz da się wyjaśnić przyczynami niższymi, zwyczajnymi. Nie wolno uważać za cud jakiegoś zdarzenia tak długo, dopóki da się ono wyjaśnić siłami natury. Nie wolno przypuszczać opętania przez szatana tam, gdzie zjawisko da się wytłumaczyć chorobą. Tak samo nie wolno przypisywać zwierzęciu duszy rozumnej, dopóki postąpienie jego da się wyjaśnić działalnością władz zmysłowych lub instynktem. Błąd przeciwny zwiemy antropomorfizmem, czyli przypisywanie cech ludzkich zwierzęciu. Życiu ludzkiemu wytacza Bóg również cel rozumny, ku któremu ludzie jako istoty rozumne powinni świadomie dążyć. Bóg tego od ludzi żąda, ale ich nie zmusza, bo dał im wolną wolę. Celem tym jest złączenie się z Bogiem przez doskonalenie się własne. Na co Bóg stworzył ludzi? Bóg stworzył ludzi na to, aby się z Nim złączyli na wieki. O człowieku, który ma udział w szczęściu Bożym, mówimy, że, o, że zbawił duszę swoją. O to prosimy, przyjdź królestwo Twoje.
Przytocz przykłady celowego urządzania u zwierząt, do czego pobudza przeświadczenie, że wszystko w świecie jest celowo urządzone, co nazywamy instynktem. Komu instynkt zastępuje brak rozumu? Podaj przykłady mądrego działania pod wpływem instynktu. Następny punkt, siódmy, niematerialność duszy ludzkiej. Daj Boże, będę czytać jutro. <coughs> I pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, Trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Wydane było Pallottinum Poznań tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Ja z tego wydania czytam dokończenie z punktu z rozdziału dziewiątego Wzniosłość doskonałości a błogosławieństwa. Podobnie autor Naśladowania Księgi trzeciej rozdziału dwudziestego piątego mówi o prawdziwym pokoju. Skoro dojdziesz do zupełnej wzgardy samego siebie, wiedz, że wtedy opływać będziesz w taką obfitość pokoju, jaka tylko jest możliwa na ziemi. I dlatego w tej samej księdze Naśladowania, rozdział trzydziesty pierwszy, uczeń prosi o wyższą łaskę kontemplacji. Panie, bardzo potrzebuję jeszcze większej łaski, abym tam doszedł, gdzie by mi już żaden człowiek, żadne stworzenie nie było przeszkodą. Ten pragnął swobodnie wzlecieć ku Tobie, który mówił, kto mi da skrzydła jak gołębicy, a odlecę i odpocznę. Kto nie oderwie się od wszelkich stworzeń, ten nie zdoła swobodnie oddać się Bogu. Dlatego tak mało jest ludzi bogomyślnych, bo mało jest takich, którzy umieją zupełnie oderwać się od rzeczy stworzonych i znikomych. Wielkiej do tego potrzeba łaski, która by podniosła duszę i nad nią samą ją wywyższyła. A dopóki człowiek nie wzniesie się w duchu, nie oderwie się od wszelkich stworzeń i nie połączy się z Bogiem zupełnie i doskonale, dopóty wszystko, cokolwiek by umiał i cokolwiek by posiadał, zbyt małej jest wagi. Ten rozdział naśladowania jest właściwie porządku mistycznego i pokazuje, że tylko w tym porządku znajduje się prawdziwa doskonałość miłości Bożej. Święta Katarzyna Sieneńska mówi podobnie w swoim dialogu. I jest to, jakeśmy widzieli, nauczanie samego Pana Jezusa, gdy głosi nam błogosławieństwa, szczególnie tak, jak je rozumieją święty Augustyn i święty Tomasz, jako akty wyższe darów Ducha Świętego lub cnót udoskonalonych przez dary. Jest to prawdziwie pełny, normalny rozwój organizmu duchowego, czyli łaski, cnót i darów. I jest on nam pokazany w błogosławieństwach nie w formie abstrakcyjnej, teoretycznej, ale w sposób konkretny, praktyczny i życiowy. To jest zakończenie tego dziewiątego rozdziału. Następny jest dziesiąty rozdział, doskonałość a heroiczność. Daj Boże, rozpocznę go jutro.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawi duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was pokoju Bogu Ducha oddam. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ad maiorem Dei gloria.